Halo, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na kanale z Uncompromising Mode. E, jest, dla tych, którzy nie wiedzą, Uncompromising Mode polega na tym, że na świecie jest e, o wiele więcej różnego rodzaju utrudnień i no, uncompromising, czyli e, o Jezu, nie wiem, ale no taki niewybaczalny, no to nie jest dobre tłumaczenie takie słowo w słowo, ale tak możecie e, załapać chyba koncept. Jezu Chryste, dobre przygotowanie do odcinka, nawet nie wiesz, jak się tłumaczy <laughs> przygotowanie, znaczy e, nazwa moda, którego masz zamiar ogrywać. I na czym to wszystko polega? Polega to na tym, że na świecie będzie bardzo dużo różnego rodzaju utrudnień. E, tak wstępnie nieco na live sobie przejrzałem nieco, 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 żeby wiedzieć, czego się mogę mniej więcej spodziewać. I powiem wam, że jest to dosyć dużo fajnych i ciekawych rzeczy. Na pewno jest jeden e, zupełnie nowy biom, który na pewno będę chciał odwiedzić. Już teraz w ogóle widzę, że nam się wygenerował świat bez sadzonek patyków i bez sadzonek trawy. Z tą na dodatek dziadowski, dziadowską e, odmianą jagódek, więc no niefajna sprawa, tak trochę bym powiedział, niefajna sprawa. No i ogólnie plan jest taki, żeby no, <laughs> przeżyć w tym modzie, bo na przykład taka ciekawostka, że podczas zimy istnieje coś w rodzaju odpowiednika e, burzy piaskowej, którą znamy z oazy, tylko że ona jest, z tego co kojarzę, to globalnie, więc no trzeba się na nią zdecydowanie przygotować. E, wiem, że na przykład pająki mają nowe ataki, bizony, koelefanty, wszystko jest o wiele trudniejsze do zabicia, a na dodatek e, no, może dopić nieco mniej jedzenia. E, wybrałem W X-a, bo w sumie jest to postać, której na kanale myślę, że za dużo nie było, a jego umiejętność leczenia się zębatkami w momencie, w którym, no myślę, że się wybierzemy może jeszcze przed jesienią do ruin i zobaczymy, czy tam coś się pozmieniało. Wiem na pewno, że antyczny strażnik dostał reworka swojego. E, tak, to wszystko jest cały czas na modzie, pamiętajcie. E, I w ogóle teraz zabijanie go to jest coś zupełnie innego i tutaj trzeba naprawdę pomyśleć i jest to naprawdę fajnie rozwiązane. O, patrzcie teraz. Ta żaba zwyczajnie <laughs> zjadła tego motyla. Ona biegła, jakby zagrowała go z ogromnej odległości, więc no to jest coś... No fajnie się po prostu <laughs> obserwuje takie rzeczy, a my tymczasem nie mamy żadnych patyków i widzimy tutaj jedną z pierwszych nowych mechanik. E, wiem, co to jest. Otóż jeżeli podejdę do tego, to wyjdzie z tego pająk podobny do tego wojownika, z tą różnicą, że będzie go dosyć ciężko zabić, ale możemy go wywabić. Chociaż wiem, że to nie zawsze. Może akurat tutaj nie ma.
No tutaj akurat nie ma, a może tutaj będzie? No, zawiodłem się trochę. Dobra, zaraz znajdziemy jakiegoś pająka pod kamieniem i ogólnie jak to rozkopiemy, to będzie... O, jest, jest, jest. I no tak on się prezentuje. Jak widzicie, on od razu odszedł, żeby nie otrzymać e, lepy ode mnie i ogólnie stara się mnie dodżować. Byłem teraz w stanie mu zadać jedynie dwa obrażenia, a normalnie to się leci sześć siedem, więc no zabicie go siekierą może <laughs> trochę zająć, ale sobie zobaczymy, jaki tam z niego drop wyleci. E, chociaż no on ma trochę... To, że on tak ucieka przez chwilę, jest trochę takie dziwne, ale no w sumie w momencie, w którym on tak ucieka, gracz może gonić, a wtedy on robi taki nawrót i tak skacze, więc no to może być całkiem strategiczne z jego strony posunięcie, więc żeby zadać mu więcej niż jedno uderzenie, to tak podejdziemy sobie bliżej do niego, bo to jest taki protip, żeby zadawać większą ilość obrażeń, nim przeciwnik ucieknie. Chociaż no niezbyt to pomaga. Czy te żaby idą mnie dojechać? Nie, a no to dobrze. O, i mamy tutaj nieco lepszy drop. E, w ogóle wiem, że dropią tutaj spider, znaczy małe mięsne kąski, tak. O Jezu, dzisiaj w ogóle nie umiem mówić, ale ogólnie ostatnio <laughs> jakoś mam z tym delikatne problemy, więc przepraszam, jeżeli to, co będę mówił, nie zawsze będzie w pełni składne, ale zwyczajnie no ciężko jest ogarniać nową zawartość i jednocześnie e, prowadzić w miarę składny komentarz i też chciałbym no nie zanudzać, więc no cóż. Myślę, że możemy w ogóle na samych odcinkach będzie całkiem sporo cięć, żeby zwyczajnie wam, e, was nie zanudzać e, tym, co już wszyscy znamy, czyli <laughs> zbieranie drewna. O właśnie, i widzicie, że magia montażu jest w stanie nieco uprzyjemnić e, tę rozgrywkę. Mam nadzieję, że będę pamiętał, <laughs> żeby to wyciąć, bo jeżeli nie, to będzie przypał co najmniej. E, dobra, co byśmy chcieli? No, o, o, mamy tutaj coś nowego. Mamy tutaj szkieleta zatopionego w jakimś ska- w jakiejś skale i tutaj jakieś, to chyba jest mroczne paliwo. To jest melancholijna czaszka. Możemy sobie podejść, nie zaatakuje nas. Survival too easy for you? I can help you with that, czyli że przetrwanie jest dla ciebie za łatwe, pomogę ci z tym. Jeżeli go dotknę, to z tego co wiem, to e, całość przetrwania będzie o wiele trudniejsza, więc wolałbym tego nie robić. Więc może zrobimy tak, napiszcie w komentarzach, czy lepiej to robić, czy lepiej tego nie robić, no to wtedy mm, no decyzja będzie wasza, albo po prostu będzie ankieta, o. I w następnym odcinku, chociaż nie, teraz chcę nagrać kilka odcinków z rzędu, Hmm, to mogę w następnym odcinku udawać, że będę wiedział i spróbuję strzelić. O Jezu, to jest duży mózg czas, jak to mój kumpel zwykł mawiać. Eee... Hmm, czy robić ankietę? Nie, no, no bo wtedy to będzie w jakimś czwartym, piątym dopiero się dowiem, no bo chcę tutaj nieco sobie nagrać na zapas. E, no bo ja w ogóle mam w tym roku maturę, <laughs> słuchajcie, muszę się uczyć z fizyki, z matematyki, a zamiast tego robię live'y i odcinki. Więc no myślałem, żeby nieco przejść teraz na taki system e, wrzucania materiałów na kanał, że w jakiś weekend, w weekendy się będzie pojawiał jakiś poradniczek, natomiast w tygodniu pojawi się jeden lub dwa odcinki z serii, serii, no to no jest to o wiele mniej pracy, bo na przykład nad poradnikiem jestem w stanie siedzieć e, ostatni, ostatnie, czyli pięć ciekawostek robiłem jakieś sześć siedem godzin i to był jeden z lepszych czasów. Więc no często jest to zwyczajnie bardzo czasochłonne i wolę zwyczajnie ten czas spędzić na przygotowaniu pod maturkę. Chociaż no z, z tym różnie bywa. E, więc możemy zrobić w ten sposób, że po prostu będą te dwa odcinki, a że no seria w tygodniu, a że seria się o wiele powiedzmy no łatwiej nagrywa, no bo ja no odcinki myślę, że będą miały po między dwadzieścia a trzydzieści minut. Mm. My sobie jeszcze tutaj tę trawkę zbierzemy. Wow, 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 wow! Halo! Co się stało? Halo? <laughs> Ja tego nie chciałem. E, to są ogary z Księżycowej Wyspy, tylko co one tu robią? Fajnie by było tutaj jakieś światło ogarnąć, no bo... No dobra. Żyj pochodnie, dziadzie. Kumplu. Jak się podpalił? O czym ja to mówiłem? Nim ten bestialski pies mi przerwał? Szczerze to nie mam pojęcia. Ale muzyka, nie wiem, czy to jest standardowa, czy to z tego moda, bo ja mam ogólnie moda sobie na muzyczkę, żeby też tak cicho na streamach jakoś nie było. I gdzie jest drugi psiarski? Pytanie za sto punktów? Pewnie gdzieś tu się zagował na jakiegoś gekona i go goni w nieskończoność. O właśnie. O wilku mowa. <laughs> O wilku, bo wiecie, bo to pies. Nie, dobra, nie. Stop it. Get some help. Dobra, tego typa sobie dojdziemy. No to nie jest akurat trudne wyzwanie, no to zwyczajny pies, no to wiecie, co to jest. Eee, no. No nic, <laughs> co tu dużo mówić. I o czym ja to mówiłem? No z... odcinki pomiędzy dwadzieścia a trzydzieści minut, więc jestem w stanie nagrać powiedzmy nawet cztery e, ciągiem, no chyba że tutaj jeszcze montaż, no to powiedzmy, że surówka do godziny może dochodzić, chociaż na serii z Mangetsu to ona potrafiła dochodzić do nawet <laughs> dwóch godzin, więc no nie mów hop, póki nie nagrasz odcinka. E, no ale montaż, no to też wiecie, no to się przyspiesza wtedy i patrzy się, czy tutaj nie ma, nie trzeba czegoś wyciąć, jak coś, nie wiem, wbija do pokoju mi, Ale no mam nadzieję, że tego będzie jak najmniej, bo tak powiem wam ze strony twórcy. O Jezu, ale to źle brzmi. Nie lubię się określać mianem twórcy. Wolę się określać mianem randomowego typa, który wrzuca losowe filmy do internetu. To boli, nie wiem. Chociaż w sumie twórca to jest raczej pozytywne określenie. Czy to wynika ze skromności, niskiej pewności siebie, czy... Nie wiem, <laughs> halo, to jest seria z don't, znaczy na YouTubach, a nie jakiś, nie wiem, filozof hub. Nie wiem, czy jest coś takiego w ogóle, wątpię. To nie jest żadna stronka filozoficzna. Oh, a ten biom nie ma tutaj niczego absolutnie ciekawego. To fajnie, chciałbym dzisiaj na odcinku pokazać wam nowy biom, żebyśmy mogli go sobie nieco przejrzeć, no bo póki co, to oprócz tego kamienia śmiesznego i psiarskich, to nie ma jeszcze, z... no i pająka, no to jeszcze nic takiego specjalnie nowego nie widzieliśmy, więc fajnie by było ten biom pokazać, bo on jest no naprawdę ciekawy, jak tam robiłem wstępny rekonesans, tam jest, wiem, że jest na pewno jakiś nowy bosik i to jest taka królowa pająków bardzo na sterydach, <laughs> ale nie będę mówił za dużo, żeby wam nie psuć niespodzianki oczywiście. Dobra, wyjdźmy z tego biomu, chociaż możemy z-, chociaż możemy również zejść sobie na szybkości do jaskinek, e, i weźmiemy sobie light bulwy, żeby jak wytworzymy sobie maszynę nauki, a tego na pewno będziemy szybko chcieli ogarnąć, no to zwyczajnie będziemy mieli światło. A światło latarnia, no żebyśmy nie musieli się bawić w pochodnie, no bo wszyscy wiemy, że to nie jest zbyt dobre źródło światła. Trawa, patyki szybko schodzą, no po prostu szkoda bulwy, no to to jest chwilę ładowania, zazwyczaj przy wejściu są jakieś bulwiki, no to w ogóle utopia chillera. <clears throat> No i dobra, jesteśmy w jaskiniach, o właśnie, to o czym mówiłem. E, jedna, dwie, to powiedz, że tutaj, o Jezu, ale dziadowsko. Mamy tutaj dosłownie dwie, trzy bulwy na krzyż, dobra, cztery, pięć, sześć. No szkoda, że to są takie pojedyncze, bo no ogólnie zasada jest taka, że kiedy masz takie duże pole bulw, to tych bulw jest na tyle dużo, że no zwykle się dobija powiedzmy przed rushem ruin do staka. Jeżeli chcemy naładować, e, sobie latarnie, które trzymamy na powierzchni, no to się bierze ich więcej. I wtedy się zbiera dwójki i trójki, bo nie wiem, czy wiecie, ale light bulwy właśnie s-, mogą wam rosnąć na roślinach jedne, dwie lub trzy. No i po prostu zbieranie po dwie, trzy, <laughs> no nie muszę tłumaczyć, że jest tak po prostu szybciej, łatwiej, przyjemniej. A też, e, no niestety nam się to wygenerowało do meritum. No i jesteśmy z powrotem na wierzchu, więc jak widzieliście, ile nam to zajęło? Jedną czwartą dnia, a już będziemy mieli fajne źródło światła. Eee, dobra, możemy w sumie wykorzystać teraz jeden z perków W X-a, a mianowicie, że może sobie jeść bez kar, e, nieco podgnite jedzenie, a następnie wyrwać się z tego biomu i zobaczymy, gdzie nas wyrzuci.
No i co my tu mamy? Uuu, jakiś nowy biom. Chociaż nie, to jest po prostu bagno z nowymi roślinami. Dobra, nieważne. A już myślałem, że tutaj też jest ocean i żeby to by było takie fajne przejście. I w ogóle wiem też, że świnie, podobnie jak w Shipwrecked, e, wychodzą w momencie, w którym uderzymy ich domy, co jest w sumie logiczne, no bo wcześniej to było nieco takie <laughs> bez sensu. A w ogóle połączenie bagna i tego cudeńka to jest coś dziwnego. A to jest chyba gnijąca pułapka, jeżeli się nie mylę. I ona sprawia, że to, co mamy w ekwipunku, zgnije nam, jeżeli otworzymy tę skrzynię, więc zobaczymy sobie na przykładzie tego Monster Meata. O właśnie, spadło o połowę, nie wiem, czy widzieliście. E, mamy tutaj na elektryczne darty, oku Vigil, Telelocator, Leinometr. Czym był Telelocator? Aha, to jest to po prostu. No to w sumie nic interesującego, chociaż deski zgnilizna to sobie chętnie weźmiemy. Weźmiemy z powrotem nasze mm, itemeczki. To będziemy mogli sobie jeszcze owalić. Mm, no to wykorzystajmy, no bo szkoda wyrzucić. E, dobra. Fajnie by było się rozstawić, ale wolałbym to zrobić w świńskiej wiosce, no bo to zawsze jest dobre rozwiązanie, świńska wioska. E, nie muszę chyba tego tłumaczyć. Dechy. Mm, no w sensie rozstawić. No jakby nie będziemy budowali głównej bazy, ale tak e, zaczniemy tworzyć jakieś maszyny, a mi tam chyba mignął biom. Nie, to jest pustynia. No to jednak nie. E, więc tak, teraz możemy zrobić sobie jakieś szybkie cięcie i pojawimy się w wiosce świńskiej. Chociaż, tak wam powiem, że może to cięcie nie jest najlepszym pomysłem, bo mamy tutaj takie śliczne lilie wodne i to też będzie fajnie pokazać. W ogóle to wejście tutaj jest kozackie. W sensie tu jest taki cypel. Cypl. Tutaj jeszcze ta woda. Mm. Jest klimacik, tak wam powiem, to miejsce. Powiedz, że to jest zamknięty akwen wodny. Ale jest ładny, jeja. Ej, rozłożyć się tutaj? W sensie, ja nigdy nie mieszkałem na bagnie, więc może to <laughs> być jakiś pomysł? Um, no w sensie miejsce jest fajne, mamy raki, nie żebym kiedykolwiek z nich korzystał, ale kusi, tak wam powiem. No dobra, to jeszcze się zastanowię, ale no może, może, kto wie. E, dobra, więc tak, chociaż możemy sobie jeszcze zobaczyć, gdzie my właściwie w o, o, jak daleko wylądowaliśmy. Nie podoba mi się to ogólnie. To świat jest mały ustawiony, bo jestem zwolennikiem małych światów, jako że zwyczajnie wtedy e, nie ma potrzeby aż tak dużej, żeby biegać. Dobra, czekajcie chwilę, jakieś światełko, wejdziemy sobie do lasu, zetniemy sobie jeszcze na szybkości. O, widzę, że mamy tutaj żywe drzewo po cienistych kwiatach. E, o, w ogóle o psysz... O ps, psysze. O poczytalności można wspomnieć. E, przy zerowej poczytalności pojawiają się dwa nowe shadowy i to nie są takie e, łatwe gnojki jak w przypadku Terror Beaka czy Pełzającej Grozy.
E, czyli crawling horror po angielsku. E, tylko jest to coś o wiele, o wiele gorszego, a mianowicie mm, ten dziad wiem, że ma tysiąc sześćset H P. tysiąc sześćset H P jeden Shadow, więc e, trochę się go boję, szczerze mówiąc. O, możemy sobie już wykraftować maszynę nauki, chociaż czy to jest teraz dobre rozwiązanie? No tak średnio bym powiedział, biorąc pod uwagę, że i tak nic z tym nie zrobimy, więc możemy sobie, nie wiem, Monster Meata przepiec i lecimy dalej w podróż i teraz chyba już wylądujemy w wiosce świńskiej. O! Mamy wioskę świńską, nice. E, więc tak, no ogólnie no, nie mamy jeszcze wioski świńskiej, ale mamy tutaj, o w ogóle jedna główka Shadow Pieces i podejrzewam, że gdzieś tutaj może być oaza świńska, chociaż dosyć mały ten biom, ale on tutaj, czy on się tam dalej ciągnie, czy to jest jakieś, nie wiem, cudo. Nie, on chyba się w to, no on się w tę stronę rozciąga totalnie. E, więc tutaj sobie pobiegniemy, znajdziemy sobie świńską wioskę, rozwalimy sobie jeden albo dwa domki. E, wykraftujemy wszystkie niezbędne maszyny, żeby sobie zrobić jakieś zaopatrzenie i w sumie będziemy mogli wyruszyć już do ruin, no bo co? Co my mamy robić na powierzchni do zimy? Może i jest trudniej. O, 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 widzieliście? E, świnia się na nas rzuciła. E, zobaczymy w ogóle, czy zabicie jej sprawi nam jakieś dodatkowe trudności. Bo jestem tego dosyć ciekaw. Coś mi się wydaje, że miały jakieś dodatkowe ataki, ale nie widzę tego w tym momencie. No chodź tu, świnko. Kumplu mój kochany. No nie, nie. Łatwiutki był typo. Nie wiem, ale z tego co kojarzę, to chyba koci szopy mają zwiększone H P. O właśnie, ma trzysta siedemdziesiąt pięć normalnie, one mają chyba po sto pięćdziesiąt, więc no jest to no <laughs> trudniejszy zawodnik. Eee, dobra, to sobie byśmy jeszcze chętnie znaleźli jeden albo dwa domki, a wioski świńskiej, tak wam powiem, że może tutaj nie być. Ale jak rozwalimy ten domek, to już będziemy mieli materiały na wszystko, co byśmy chcieli, więc no będziemy mogli się wybrać. Chociaż no powiem wam szczerze, że nieco się boję rusha ruin, ale no W X-em no to będzie czysta przyjemność, bo on może jeść e, zębatki, żeby się leczyć, e, żeby się też ulepszać, więc fajnie by było się w pełni ulepszyć w tych ruinach, nabrać nieco zębatek, żeby mieć na <laughs> gorsze czasy. E, I będziemy dbali o poczytalność. Jest to coś, czego absolutnie nigdy nie robiłem, ale myślę, że zabawę w te shadowy, te mocniejsze, możemy sobie rozpocząć w momencie, w którym zbierzemy nieco lepszy ekwipunek, jakieś Dark Swordy, a teraz będziemy raczej dosyć ostrożnie grali. E, powiedział Turbina, po czym e, zdecydował, <laughs> że idziemy do ruin. E, więc tak, ostrożność wiele ma imion, w niektó- u niektórych oznacza to siedzenie w bazie, w moim przypadku branie rzeczy na poczytalność do ruin. E, tak sobie myślę, czy my mamy wszystko? Mamy strasznie mało pigskinów. E, to raczej nam nie starczy do ruin, więc możemy tego jeszcze nieco podfarmić. Fajnie by było znaleźć ołtarz, e, kamień próby, kamień wskrzeszenia. E, no ale no zobaczymy, zobaczymy, nie? Mm.
Kumplu, nie denerwuj mnie. Ajajaj, i mnie zdenerwował chłop. Dobra, zjedzmy to, bo to i tak zaraz zgnije, a my jako W X możemy... Super dożuwanie. Takie dwa na dziesięć bym powiedział. Kumplu, nie denerwuj. Kumplu! Ty mnie nie wturlaj, bo jak ci zaraz wyturlę, to się zdziwisz. No, elegancko, kurde. E, tak, mięso nam się na pewno przyda na hambata, bo hambat to jest podstawa Rusha Ruin. No, to właśnie hambatów możemy sobie jeszcze nabrać, więc e, porozłupujemy jeszcze trochę świńskich domków. Mm. A, tutaj jest kontynuacja tego biomu, tak jak w sumie się spodziewałem. E, no w sumie to nie do końca, bo na początku myślałem, że tam poleci. Nie, na początku myślałem, że tu, potem tam, a no jednak się okazuje, że tutaj. O, i mamy wioskę, czyli... No w sensie mamy ścieżkę, więc na pewno tutaj będzie wioseczka. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ku chwale ojczyzny. No śmieszne, śmieszny jest ten dźwięk grzybów. W ogóle sobie włączyłem odsłuch, żeby słyszeć, czy mi ktoś tam w tle nie gada, bo jak zazwyczaj nagrywam, nie wiem, w nocy, <laughs> bo ja jestem ogólnie nocny Marek i mam na imię Marek, więc jest w ogóle wombo combo. E, to teraz nagrywam o szesnastej i trochę dziwnie, Jezu Chryste. Chociaż i tak mamy teraz zimę. Tak, jak to nagrywam, to jest trzeciego grudnia, a trzeciego grudnia, no to już o piętnastej, no już jest szesnasta, już jest ciemno za oknem, więc pozdro sześćset. E, dobra, więc tutaj się nieco już możemy zacząć rozkładać. E, to jest co najmniej dobry pomysł. W ogóle ciekawe, czy niektóre maszyny będą droższe. W ogóle są też nowe itemy na pewno. E, to jest, myślę, że w miarę fajna ciekawostka. To można nieco odnieść, żeby nam tego świnie nie powyjadały. Bo jednak zgnilizna oczywiście może się przydać. E, korzystając, że mamy już tutaj takie fajne maszyny, mm, od razu sobie zaczniemy wytwarzać podstawowe itemy. E, czyli no żeby... A to mam... Nie, muszę sobie jeszcze trochę naciąć drewna, żeby móc wytworzyć dechę w razie czego. E, bo weźmiemy sobie oczywiście drewno. No nie jestem wielkim fanem drewna, ale drewno się no może <laughs> przydać. W sensie łupania go, no bo łupanie drewna, no wolę się wyręczyć jakimś bossem, Deerclopsem e, albo czymś takim, e, no niż samemu to robić, bo zwyczajnie uważam to za stratę czasu. E, więc sobie nastukamy teraz szybki jakiś stack. Mm. Możemy od razu też rozwalić te maszyny, to będziemy mieli jeszcze dwie sztuki drewna. E, po rozwaleniu tej maszyny od razu ją sobie sprekraftujemy, bo to zawsze jest dobry pomysł. Złoty kilof, bo w ruinach kilofy schodzą tak szybko, że to jest hit. E, możemy teraz już dechę wytworzyć. Światło byśmy jeszcze chcieli na pewno. E, no w sumie po to schodziłem specjalnie do jaskiń i to chyba już będzie wszystko. Nie, jeszcze hambat. E, to musimy jeszcze jedną świnkę e, pognębić. Od razu możemy też w sumie sobie strzelić dzidę. Co prawda nie jest to najpotrzebniejszy item, a mi się w ogóle patyki skończyły, super. O, w ogóle, one nie wyszły od razu. Czy ja wytworzyłem kask?
Wydaje mi się, że go tworzyłem, ale nie widzę coś go w moim eku, a nie chcę robić dwóch. Dziwne. Aha, super, ja chciałem mięso. Nie, nie wytworzyłem, dobra. Mm, w sumie mogłem tutaj po prostu sobie rzucić okiem, a kask to zawsze jest dobry pomysł. Pancerz to jest życie, zawsze noś przy sobie pancerz. Eee, a jednak nie wychodzą świnie, jak się niszczy domy. Warto zapamiętać. Kumplu, nie denerwuj mnie. A mnie dzisiaj świnie trolują, ja mam włącz... Matko Boska! Jakie dzisiaj dawno gram. Jezu Chryste, kiedy walczysz, ale masz nagle ochotę na, e, nie wiem, skórę swojego towarzysza. Dlaczego one w ogóle mają dom, w domach św- świńskie skóry? Halo, Clay! Gram w tę grę od lat, dużo lat, z pięciu. Mam tutaj jakieś cztery tysiące godzin łącznie na wszystkich e, kontach. I dopiero się zorientowałem, że coś jest nie tak w tym, że świnie trzymają świnie skórską w domach. Ś- Matko Boska, nie wytworzyłem hambata. Jak to jest być debilem? Opowiedz mi o tym. Dobra. Poradzimy sobie. <laughs> W sumie tak, mamy trochę cutstone, no ale trochę głupio, tak wiecie, lamić. O, mi się w ogóle patyki skończyły, więc będziemy jeszcze przed ruinami musieli nieco sobie e, potuptać po świecie. Mm, to możemy zebrać, bo szkoda nam zawsze światełka, chociaż i tak zaraz schodzimy do podziemia. Świnkę sobie jeszcze zabijemy, bo zabijanie świnek zawsze na propsie. Okrutnik! Halo, kumplu. Nie denerwuj mnie, za przeproszeniem. W ogóle taka anegdotka w momencie, w którym biję świnki. Ostatnio sobie kupiłem wyciszacze do klawiatury, a mam teraz odsłuch, to chyba już nawet wspominałem, chociaż nie wiem w jakim kontekście, żeby właśnie wam nie przeszkadzać, bo wiem, że tę klawiaturę strasznie słychać na odcinkach. Wiecie co? Okazało się, że to prawie nic nie daje, więc e, oskamowali mnie w ogóle jeszcze chyba gdzieś się tutaj mam. O właśnie. To jest scam. To w ogóle nie wycisza. Mogę nawet zrobić test. Chwilę. Założę o-ringa i pokażę wam, jaka jest różnica super. Dobra. E, mamy tutaj dwa klawisze. E, jeden założyłem, jeden jest z o-ringiem, drugi jest bez o-ringa. To jest z, a to jest bez. Halo, różnica? Super, więc e, fajne działanie. Dwie dychy poszły jak sen złote w Ameryce. Dobrze wydany hajs. Dobra, chodź tu, świnko. I mnie nie wtulaj.
Dobra, tankujemy ją. Nie, to w sumie było totalnie bez sensu, ale co tam. Dobra, to sobie jeszcze posadzimy. Eee, dobra. To myślę, że w tym momencie możemy sobie już skończyć ten odcinek. E, ja teraz sobie pomiędzy odcinkami pozbieram takie podstawowe zasoby typu drewno, właśnie patyki, bo myślę, że to przy rushu ruin będzie no niezbędne do przeżycia, no bo to jednak jest potrzebne do pancerza, do narzędzi, do tego wszystkiego, a no <laughs> właśnie zużyłem ostatnie patyki i mam tylko osiemnaście sztuk trawy, a tak dwa staki trawy to jest minimum. Do tego jeszcze stak patyków, jeszcze żywe drewno, więc teraz się nieco przygotuję. I w następnym odcinku już sobie zejdziemy do ruin i mam nadzieję, że je sobie w miarę fajnie zaszujemy. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek z, no, z nowej serii na kanale z Uncompromising Mode, czyli z Harda w Don't Starve się wam no, spodoba. I do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć.